To na 100% będzie nieudana próba zaśpiewania mojej nowej, jeszcze niewydanej piosenki, którą wydaję na 25 tysięcy subskrypcji. Piosenka nazywa się Tramwaj i teraz to będzie moja pierwsza próba. Jeszcze jestem chory, mam katar, więc no nieważne. Ale to będzie moja pierwsza próba zagrania i zaśpiewania, znaczy no zaśpiewanie z takim profesjonalnym akompaniamentem. Tak, pierwsza próba, więc naprawdę nie liczcie, że to będzie coś profesjonalnego, ale możecie sobie posłuchać. Jadę tramwajem, piszę wiadomości, ten beat, który słyszę, wchodzi w kości. Jakiś pan mnie o pieniądze prosi na przystanku, a wczoraj o poranku byłam pewna, że wszystko się układa. Nie sądziłam, że dnia następnego wszystko runie. No, no.